Już za dwa tygodnie wybierzemy nowych posłów i senatorów. Dla polityków to ostatnie czternaście dni walki o przychylność wyborców. Przychylność, którą próbują zyskać na różne sposoby, na przykład troszcząc się o młode rodziny, integrując z różnymi środowiskami, czy nawet organizując badania profilaktyczne. Zapraszamy na relacje przedwyborcze.
Jednym z filarów programu Platformy Obywatelskiej jest wsparcie dla młodych rodzin. Politycy P O chcą, by przedszkola były w większym stopniu dotowane przez państwo, tak aby odciążyć samorządy.
Jesteśmy na motodromie w Parku na Małachowskiego. Ten obiekt mógłby pracować przez cały tydzień. Jesteśmy w niedzielę, niestety nikogo tutaj nie ma. Dobrze by było, aby tego typu obiekty pracowały tak jak Orliki.
Pomysł na motodromy jest. Miałyby to być centra bezpiecznego dziecka. W weekendy dla dzieci byłyby organizowane zajęcia z zakresu ruchu drogowego. Ogólnopolski program jest w fazie przygotowań. Finanse pochodziłyby z budżetu państwa i samorządów.